Remont mostu Grunwaldzkiego już na wiosnę. Będą konsultacje społeczne w sprawie fajerwerków w Krakowie. Czworonożny pracownik Zarządu Budynków Komunalnych. Ferie w mieście, czyli co robić w czasie wolnym od nauki. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Na początek remont mostu Grunwaldzkiego. Ruszy na wiosnę. Modernizacja mostu jest absolutnie konieczna. Problem w tym, że remont wymaga całkowitego zamknięcia przeprawy na co najmniej osiem miesięcy, a to bardzo uczęszczana przez kierowców trasa.
Na pewno przez pewien czas tego remontu most będzie musiał być zamknięty całkowicie. Na ten moment wydaje się, że jest to nieunikniona sytuacja. Takie wstępne przymiarki mówią o tym, że właśnie dla ruchu samochodowego, dla indywidualnych pojazdów most będzie zamknięty przez osiem miesięcy. Natomiast dla komunikacji miejskiej przez co najmniej sześć miesięcy. Natomiast no, na tym, na ten moment ciężko jest jeszcze mówić o szczegółach, które to będą miesiące, od, od kiedy dokładnie do kiedy, bo na te wszystkie pytania da nam odpowiedź no, po pierwsze projekt remontu, a po drugie już wyłonienie wykonawcy, bo wtedy tak naprawdę będziemy mogli mówić o tym, kiedy możemy ten remont rozpocząć. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to będzie jedno z większych takich budowlanych wyzwań dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w związku z tym też uruchomiliśmy specjalny adres internetowy. Zapraszamy do kontaktu wszystkich mieszkańców, którzy mają uwagi na ten temat. Adres jest bardzo prosty: most kropka grunwaldzki małpa z d m k kropka kraków kropka p l.
Jedni chcą zakazu, inni absolutnie nie. Będą zatem konsultacje społeczne w sprawie używania lub nie fajerwerków w Krakowie.
Są dzisiaj projekty dwóch ustaw w Sejmie, że być może wejdzie to prawo zakazujące używania fajerwerków tych hukowych, te, które najbardziej, powiedziałbym, no, słychać i widać. Więc jeżeli to by weszło, no to by bardzo ułatwiło też pracę samorządom. Co do zasady samorządy także mogą sporo zrobić, no chociażby taki zakaz sprzedaży fajerwerków czy innego tego typu rzeczy, bo to są flary, wyrzuty sprzedawania na placach targowych. To można zrobić uchwałą. Można też respektować wiele przepisów, które na co dzień są dosyć martwe, bo przecież są przepisy mówiące o tym, że w momencie, kiedy ktoś sprzedaje fajerwerki, no takie pomieszczenie powinno być odpowiednio przygotowane. Pan prezydent polecił przygotowanie konsultacji. Zobaczymy, co ludzie powiedzą, w jaki sposób, no i w zależności od tego będziemy podejmowali działania.
Szpital Żeromskiego teraz w serwisie. Jako jedyny w Małopolsce wykonuje w ramach N F Z-u zabiegi chirurgicznej korekty ptozy, czyli opadnięcia powieki, w znieczuleniu miejscowym lub ogólnym, zarówno u dorosłych, jak i dzieci.
Ptoza, a nadmiar skóry powiek to jest kluczowa różnica, która odróżnia zabieg estetyczny. Oczywiście tutaj nie da się zaprzeczyć, że ptoza też jest problemem estetycznym, natomiast przede wszystkim jest problemem funkcjonalnym, dlatego że ogranicza pole widzenia i tak jak w przypadku dzieci, w przypadku wrodzonych zaburzeń musimy jak najszybciej operować małego pacjenta z uwagi na to, że opadnięta powieka będzie rozwijać niedowidzenie. Kwestia estetyczna natomiast jest tutaj w tym wypadku drugorzędna, ale oczywiście też staramy się, by osiągać też jak najlepsze rezultaty właśnie estetyczne. Nadmiar skóry powiek, czyli blefarochalazion, to zupełnie inny rodzaj problemu, z którym oczywiście jak najbardziej można sobie radzić w różnych aspektach, zarówno może w zakresie funkcjonalnym ograniczać pole widzenia w skrajnych przypadkach. W naszym szpitalu wykonujemy zabiegi przede wszystkim ze wskazań medycznych, ze wskazań funkcjonalnych. Kwestie estetyczne oczywiście pozostają na drugim planie i tutaj oczywiście kierujemy, kierujemy pacjentów do ośrodków poza szpitalem. Oczywiście zawsze wszystkim służymy radą i pomocą. Zabiegi z zakresu mikrochirurgii ptozy u dzieci i dorosłych są w pełni refundowane po wcześniejszej kwalifikacji w ramach poradni ptozowej.
Najpierw był Ruduś, teraz jest Buruś. Określenia oczywiście pieszczotliwe. To specjalista od mruczenia i głaskania. Każdemu potrafi poprawić humor, zapewniają pracownicy Zarządu Budynków Komunalnych, dlatego z chęcią pozwolili mu zadomowić się w biurze.
Jednym z naszych podopiecznych, a równocześnie już pracowników jest kot o imieniu Burek, którym zaopiekowali się pracownicy Zarządu Budynków Komunalnych i który od wiosny dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieszka z nami w budynku i ociepla atmosferę zarówno jednostki, jak i atmosferę wśród pracowników. Wcześniej przed kotem Burkiem opiekowaliśmy się innym kotem. To był taki typowo filmowy kot Garfield, nazywał się Rudek i on faktycznie skradł serca pracowników Zarządu Budynków Komunalnych. Niestety rozchorował się i musiał odejść od nas. Natomiast w międzyczasie do misek Rudka zaczął przychodzić inny kotek i to był właśnie kot Burek. Stopniowo z nami się oswajał. To był bardzo taki powolny, stopniowy proces, a później zaprzyjaźniliśmy się już i pokochali z całych serc.
Nie tylko sztuczna inteligencja. Co daje przedsiębiorcom i czy dzisiaj jest w ogóle możliwe prowadzenie biznesu bez wsparcia nowych technologii? Sprawdziliśmy.
Na pewno są to takie branże, w których praca jest powielalna, czyli taka, która jest monotonna, tam rzeczywiście robotyzacja mocno wkracza, tam gdzie jest wymagana wysoka jakość pracy i równocześnie też taka Praca, która, która powinna zawsze wyglądać tak samo, nie? Czyli jest, mamy taką robotyzację, która faktycznie z każdym razem efekt jest dokładnie taki sam, ale też tam wszędzie, gdzie sztuczna inteligencja podejmuje decyzje na jeszcze na razie prostym poziomie i tam, gdzie wspiera pracowników w podejmowaniu decyzji. Tak samo jak internet w pewnym momencie stał się narzędziem, które umożliwiło nam i dało nam, now, dało nam kompletnie nowe możliwości, tak samo sztuczna inteligencja też będzie wpływać na, na wsparcie, będzie wsparciem dla pracodawców i dla pracowników. Natomiast w stu procentach na tą chwilę w bliskiej przyszłości nie zastąpią człowieka.
Ferie w Krakowie już za tydzień. Nie wszyscy jednak wyjeżdżają na zimowe wakacje. Jak spędzić czas wolny od nauki w mieście? Propozycji jak zawsze jest sporo, a wszystkie znajdziecie jak zawsze na kraków kropka p l.
Ferie będą pełne wrażeń, zarówno artystycznych, jak i warsztatowych. A dla naszych widzów zaproponowaliśmy kilka tytułów naszych spektakli i dla tych najmłodszych, i dla tych najstarszych. Dla najstarszych przede wszystkim zapraszamy na Męczeństwo i śmierć Marata. To jest tytuł, który od dłuższego czasu cieszy się dużą popularnością zarówno u nas w teatrze, jak i na festiwalach teatralnych. Niedawno wróciliśmy z Torunia z nagrodami za scenografię i z wyróżnieniem za muzykę. Jedziemy z tym spektaklem w kwietniu na kolejny festiwal, tym razem do Słupska. Tych troszeczkę młodszych zapraszamy między innymi na Kota w butach, który od wielu lat cieszy się niegasnącą popularnością, na Przygody dziesięciu skarpetek, to jest lektura szkolna, ale też spektakl, który um, cieszy się popularnością z uwagi na ciekawie rozwiązania techniczne. Tę naj, najmłodszą publiczność zapraszamy na spektakl W trawie Laboratorium Sensoryczne. To jest drugi cieszący się popularnością spektakl, który jeździ bardzo często na festiwale i przeglądy po kraju, niedługo także wyjeżdża za granicę. No i na zakończenie, na koniec ferii zapraszamy na Kandyda, czyli Optymizm, spektakl, dzięki któremu wszyscy wkroczą w to drugie półrocze, mam nadzieję, z uśmiechem na ustach. Wszystkie informacje oczywiście są na naszej stronie internetowej w w w kropka groteska kropka p l, a te osoby, które chcą przyjść do teatru, mogą wszystkie informacje uzyskać w kasie.
To ikona w historii oświetlenia. Dają jasne światło i tworzą klimat jak z dziewiętnastego wieku. Zabytkowe lampy gazowe w podcieniach sukiennic znowu świecą.
Są to lampy gazowe, one są unikatowe i przypominają nam czasy historyczne dziewiętnastego wieku, kiedy ulice w Krakowie oświetlane były za pomocą właśnie oświetlenia gazowego. Takie lampy jako relikt tamtych czasów zostały w podcieniach sukiennic i zostały odremontowane i oddane do użytku przed świętami Bożego Narodzenia. Te lampy to przede wszystkim stworzenie klimatu z takiego unikatowego i historycznego podcieni sukiennic, ale oczywiście również no, mają swoje funkcje użytkowe i oświetlają podcienia sukiennic.
Na koniec fotograficzno-malarskie zabawy twórcze Agnieszki Szklarek. Portrety fotograficzne inspirowane malarstwem starych mistrzów są, jak podkreśla laureatka stypendiów twórczych miasta Krakowa, jej głosem w dyskusji, a właściwie protestem przeciwko światu, w którym piękna może być tylko młodość.
Na zdjęciach przedstawieni są podopieczni Bonifraterskiej Fundacji Dobroczynnej z Konar spod Krakowa oraz Domu Pomocy Społecznej w Klimkówce koło Gorlic. Ta wystawa fotograficzna, te moje prace są luźnym nawiązaniem do malarstwa portretowego epoki renesansu i baroku, ale oczywiście nie trzymają się w żaden sposób realiów historycznych, po prostu jest to rodzaj zabawy formą. Tak naprawdę jest to gdzieś moja forma dialogu, a wręcz protestu wobec obowiązującego kanonu urody, który jest wyidealizowany, i również przeciwko takiemu przekonaniu, że tylko wizerunki osób pięknych i młodych mają prawo istnieć w przestrzeni publicznej.
Człowiek ma przecież tyle lat, na ile się czuje. Młodzieńczej werwy i ciekawości świata zatem Wam życzę. Dobrego dnia i do zobaczenia.